Serdecznie Państwa na prezentacji poświęconej optymalizowaniu pracy w Inventorze, albo może szerzej mówiąc pracy grupowej, tak, bo to nie tylko Inventor, ale też zespół konstruktorów, projektantów, współpracowników, poddostawców, wykonawców, gdzie wszyscy musimy się podłączyć do tego samego projektu, musimy działać z tymi samymi plikami najczęściej i musimy to jakoś ogarnąć. I tak, jeśli mówimy sobie teraz o optymalizacji wydajności pracy w takiej grupie projektowej, no to krótko na ten temat w dniu dzisiejszym. Będę chciał powiedzieć, od, rozpoczynając od sprzętu, konfiguracji sprzętu, oprogramowania, a kończąc na sposobie pracy, dedykowanym sposobie pracy, który pozwala nam z takimi dużymi projektami sobie poradzić. Lepiej lub gorzej zawsze, ale staramy się, żeby było jak najlepiej, jak najpłynniej. Oczywiście wszystkie te składniki mają wpływ lub mogą mieć wpływ na wydajność naszej pracy, na wydajność pracy w Inventorze, bo o tym dzisiaj mówimy. Inventor jest takim programem parametrycznym, w pełni parametrycznym, w każdym miejscu, w każdym momencie mamy dostęp do parametryzacji, czy to modelowania, czy to właściwości, czy to jakichś procesów, na przykład obliczeń wytrzymałościowych i, i wszędzie tam te parametry są. One niestety obciążają nas, nasz system, skutkiem czego może być właśnie spadek wydajności. Jeśli mówimy sobie o pracy z dużymi zespołami, to takie duże projekty to po prostu duża ilość danych. Te dane trzeba wczytać, te dane trzeba w jakiś sposób obsłużyć, program musi sobie z tym poradzić, ale również konstruktorzy czy większa grupa pracowników, osób, które działają na danym projekcie, musi to też obsłużyć. Nie tylko na takiej zasadzie, że wczytamy sobie to do programu, zaczniemy modelować, składać i tworzyć dokumentację płaską, ale też to trzeba w jakiś sposób ogarnąć projektowo, tak? Czyli muszą być nadawane jakieś automatyczne nazwy, kontrolować musimy nazwy plików, projektów i tak dalej. Czyli ta nasza dokumentacja, która potem wyjdzie, stworzona dokumentacja, która potem wyjdzie do, na produkcję, do wykonania, no, musi być czytelna przez osoby, które będą z tego korzystać. Generalnie czasy, czas, który poświęcamy na otwieranie, zapisywanie, aktualizację projektów, to wszystko możemy znacząco przyspieszyć poprzez odpowiednie działania.
I jeśli powiemy sobie o dużych zespołach jako takiej dużej ilości zestawów danych, które wpływają na, na to, co robimy, to tak naprawdę wszystko to, przed chwilą tak naprawdę momencik, powiedziałem, to sprowadza się do, do, do jeszcze raz, o, do, właśnie do czasu. I jak z tym czasem, jak z tym czasem walczyć? Zanim, zanim przejdziemy sobie do samej pracy w Inventorze, no to trochę teorii. Jak to widzi producent Autodesk? Program Inventor powinien w miarę sprawnie obsługiwać do dziesięciu tysięcy unikalnych, niepowtarzalnych plików, tak? Czyli każdy plik, który jest wczytany z dysku, jest pojedynczym obiektem. Oczywiście tutaj mówimy nie tylko o częściach, ale także o strukturze zespołów, czyli będziemy mieli jakąś zagłębioną strukturę podzespołów, zespół główny i takich, takich plików program powinien około dziesięć tysięcy obsługiwać. No, są też większe projekty oczywiście, natomiast z naszego punktu widzenia to trzeba by się zastanowić, czy jeśli mamy takich plików już tysiąc, dwa tysiące, czy nie zastanowić się nad modyfikacją sposobu pracy, nad modyfikacją naszego sprzętu, może sieci dostępów do plików. Drugim zagadnieniem to ilości wystąpień takich elementów w zespole. Jeśli wstawimy jedną pojedynczą jakiś element złączny typu śrubę, nakrętkę, no to oczywiście poprzez duplikację tych wielokrotne wstawienia takich samych elementów, część z dysku załadowana jest jednokrotnie, natomiast w Inventorze generuje nam już dodatkowe kilka, kilkaset, kilka tysięcy krawędzi z, tej, z tego samego elementu. No i tutaj program powinien spokojnie takich wystąpień sto tysięcy przyjąć. Natomiast no tutaj zawsze pamiętajmy o tym, że jeśli będziemy mieli jakieś pojedyncze elementy bardziej złożone, gdzie ta geometria będzie dodatkowo obciążała, to możemy to sprowadzić do tego, że mając pojedynczy, bardzo skomplikowany element, czy, czy kilka takich mniejszych elementów, ale geometrycznie złożonych, one już mogą wpłynąć na wydajność pracy z modelem trzy D czy stworzoną dokumentacją. Czyli generalnie wszystko to, co może mieć negatywny wpływ na wydajność, no musimy w jakiś sposób to obsłużyć, tak? Narzędziami Inventora. Inventor takie narzędzia ma.
Jakie zagadnienia związane z wydajnością możemy w Inventorze wyróżnić? Pierwsze, wynikające właśnie z tego, co wcześniej mówiłem, to są, to jest liczba wystąpień, dlatego że te wystąpienia generują krawędzie, generują linie, łuki, splajny, które program musi wyświetlić. Musi wyświetlić zarówno w modelu trzy D, każdy obrót, przesunięcie, obracanie powoduje aktualizację widoku, ale też muszą obsłużyć w tworzonej dokumentacji płaskiej, tak, czyli w krawędzi przenikania, krawędzi widoczne, niewidoczne, ukryte, bo takie też możemy wyświetlić, no muszą być w każdym momencie przeliczane. To przeliczanie po prostu trwa, jeśli tego jest bardzo, bardzo dużo. Wydajność, no tu największy wpływ często ma niestety albo stety projektant, po prostu stosując odpowiednią, tam gdzie się da oczywiście, odpowiednią metodę pracy. I tu jako konstruktorzy, osoby obsługujące program Inventor, no niestety, ale mają duże pole do tego, żeby tą pracę usprawnić. Ostatnie zagadnienie, jakie tu można sobie wyróżnić, z którym chyba tak naprawdę naj, najłatwiej, najłatwiej usprawnić, poprawić, no to jest ilość, pojemność jakby tego naszego projektu już fizyczna na dysku, który się znajduje, no po prostu dodając więcej pamięci w komputerze, usprawniając dostęp do dysku czy do sieci, możemy jakby pracę z tą dużą ilością danych usprawnić. To jest chyba najprostsze i czasem też tak naprawdę najtańsze, bo zmienić filozofię pracy w zespole jest czasem trudniej niż rozbudować sprzęt. No i właśnie zaczynając od sprzętu, główne składniki, które tutaj mamy wypisane, tak jakby po kolei, niekoniecznie w takiej kolejności one nam przyspieszą pracę, ale na pierwszym miejscu umieściłem jakby dysk, dlatego że to jest jakby najtańsze i chyba podstawowe narzędzie, które powinniśmy w starszych komputerach, gdzie tych dysków S S D jeszcze nie ma, wykorzystać. Dlaczego? Dlatego, że zakładamy, że pracujemy lokalnie, nasze pliki są na naszym lokalnym komputerze, więc ten czas dostępu będzie wtedy po prostu najszybszy. Sam Inventor pracuje z dużą ilością drobnych, można powiedzieć, lekkich plików. Rzadko kiedy one mają dużą, dużą wagę. Natomiast poprzez to, że one są małe, te, te czasy dostępu nie są aż tak istotne jak na przykład, nie wiem, w programie Revit, gdzie pracujemy na jednym dużym pliku projektu, który potrafi mieć kilka, kilkanaście giga. Tak, my tutaj raczej pracując uaktualniamy, modyfikujemy, zapisujemy, wymieniamy z dyskiem pojedyncze małe pliki. Nawet jeśli ich wczytamy sto tysięcy i w sumie one zajmą dużo miejsca, to jednak już po zaczytaniu ta lokalna praca odbywa się na dosyć małej ilości danych. Oczywiście otwieranie i zamykanie, zapisywanie całości może już trwać, natomiast sama wymiana z dyskiem jest no, mniejsza, dużo mniejsza. Więc to jest najtańsze, najszybsze, w każdym komputerze w zasadzie to można zrobić. Natomiast przechodząc już do, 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 do większych elementów naszego komputera, no to w tym momencie na pierwsze miejsce wybija się procesor i tutaj szybkość, częstotliwość procesora ma producent kładzie największą wagę do tego parametru. Inventor obsługuje wielowątkowość, obsługuje wielordzeniowość, więc to też się przydaje. Potem mamy pamięć. Maksymalną ilość pamięci, którą Inventor może obsłużyć, to jest sto dwadzieścia osiem giga ramu. Takie minimum absolutne to w tej chwili do pracy z Inventorem to powinno być trzydzieści dwa giga. Jakimś optymalnym starcie, przy kiedy mamy te projekty trochę większe, gdy pracujemy w większej grupie, to jest sześćdziesiąt cztery giga. No i na końcu mamy grafikę, grafika, która jest oczywiście w jakiś sposób wykorzystywana, ale znaczenie tak naprawdę ma najmniejsze. Za chwilkę na kolejnych slajdach tutaj to spróbuję szerzej omówić. Windows dziesięć jako podstawowy system operacyjny, bo też mówiąc kilkanaście minut dzisiaj tutaj prezentując tę tą pracę z Inventorem, jeśli chodzi o wydajność, mówiąc o wydajności, to pamiętajmy, że w zasadzie mówimy o, zawsze o najnowszej wersji i o najnowszym oprogramowaniu systemowym, tak? Czyli jeśli chcemy wydajnie pracować, to musimy mieć wersję bliższą wersji dwa tysiące dwudziestego pierwszego niż na przykład, nie wiem, wersji dwa tysiące piętnastego, dlatego że co roku wychodzi nowa wersja, pojawiają się bardzo duże usprawnienia wydajnościowe, to jest skorelowane z Windowsem, z aktualizacjami Windowsa, z bibliotekami Windowsa, więc no musimy o to dbać, tak? Pozostawienie dwa trzy lata wstecz stanu, oczywiście to wydajność też będzie jakaś, ale nie będziemy mieli tych najnowszych mechanizmów. Procesor wielordzeniowy, wielowątkowy to jest bardzo fajna rzecz, bo wbrew pozorom Inventor w wielu obszarach to wykorzystuje. Przy normalnej takiej liniowej pracy to oczywiście nie i dlatego tutaj najważniejsza jest częstotliwość procesora, odśwież-, częstotliwość procesora. Natomiast w momencie, kiedy odświeżamy rysunki, obliczamy sobie, aktualizujemy sobie widoki, rzuty, przekroje w dokumentacji dwa D, każdy z tych oddzielnych widoków, rzutów regenerowany jest przez oddzielny wątek procesora, więc przy takich arkuszach, gdzie mamy wiele elementów na, na pojedynczym arkuszu dokumentacji dwa D, to jest bardzo przydatne, tak? I efekt ten widać od razu.
Również tam, gdzie ma, importujemy elementy z innych formatów, taki zespół, to też każdy z składników takiego zespołu jest aktualizowany przez oddzielny wątek. No i obliczenia wytrzymałościowe również w ten sam sposób działają. Jakby dodatkiem do, do Inventora jest również takie narzędzie harmonogram zadań, które pozwala nam pewne rzeczy zautomatyzować. To będzie właśnie aktualizacja rysunków, to będzie importowanie elementów i tam też sobie możemy podłączyć wykorzystywanie wielowątkowości w procesora, procesora i to ustawić, ustawić na noc. Jeśli nie możemy tego robić w noc, możemy to sobie ustawić, nie wiem, wychodząc na przerwę, czy wykonując inne prace niezwiązane z Inventorem, wtedy tak naprawdę wykorzystujemy pełną moc obliczeniową naszego komputera. Czyli na pewno wielowątkowość jest pomocna przy takiej automatyzacji pracy. Również tutaj jest taka, taki punkt grafika w momencie, kiedy są bardziej zaawansowane, bo, bo, bo jakby samo obracanie czy, czy przybliżanie, manipulowanie modelem trzy D, to oczywiście obsługuje nam karta graficzna. Natomiast procesor wspomaga to, jeśli chodzi o dokładność, czyli wszędzie tam, gdzie w dokumentacji płaskiej no, dokonujemy pomiaru już, czyli te linie wygenerowane muszą być z precyzją taką, narzucimy dwa miejsca po przecinku na przykład, no to za już tą dokładność odpowiada, odpowiada procesor. Jeśli teraz porównywalibyśmy procesor i, i kartę grafiki, to tak naprawdę tutaj z taką ciekawostką, może nie, nie, jakby nie, bez świadomości tego, nie mamy tego świadomości, że na przykład za renderowanie w Inventorze, czyli właśnie tworzenie, nawet obracanie w, w tym trybie realistycznym w Inventorze odpowiada właśnie nie, nie grafika, a procesor. Tak? To jest troszkę inaczej niż w, niż w aplikacjach dedykowanych do wizualizacji, na przykład trzy D Studio Max korzysta z procesora, ale również z kart graficznych i tam przydaje się na przykład, jeśli możemy obsłużyć więcej niż jedną kartę graficzną. W Inventorze nie. Poza tym takim naszym, naszą pracą, czyli pracą w modelu trzy D, poza tym nie jest grafika wykorzystywana. Czyli podsumowując sprzęt, dobry procesor i tutaj chyba najważniejsze w tej chwili to jest po prostu szybki procesor. Pamięć, odpowiednia ilość pamięci, karta grafika gdzieś tam na dalszym etapie, byleby była zewnętrzna, no i dysk twardy, no tu rozwiązaniem wydaje się jedno, dysk S S D. No i oczywiście najnowszy Inventor, najnowszy Windows aktualizowany na bieżąco.
Jeśli mamy załatwiony sprzęt, oprogramowanie mamy załatwione, no to powinniśmy przejść do organizacji pracy. I tutaj często pojawia się takie zagadnienie, jak mamy już, jesteśmy na jakimś etapie, mamy dziewięćdziesiąt procent ukończonego naszego projektu, no i spada nam wydajność. Czy coś wtedy możemy zrobić? No i tak i nie. Najczęściej niestety, żeby to poprawić, wymagana by były, wymagane by były działania, które będą zajmowały kolejny czas. Więc jeśli wiemy, że będziemy robili duży projekt albo mamy doświadczenia z poprzednich projektów, powinniśmy sobie jednak to dobrze zaplanować. Zakładając, że pracujemy lokalnie, jedynym rozwiązaniem tak naprawdę pracy w dużej grupie projektowej to jest dedykowane narzędzie do pracy grupowej typu Vault, Vault lub jeśli rozszerzymy sobie to jeszcze zarządzanie dokumentacją, no to będzie to Vault Professional. Vaulta macie dołączonego zawsze z Inventorem, więc jest to narzędzie, które po prostu trzeba zainstalować i obsługiwać. Zaletą jest to, że wszystkie pliki są scentralizowane, czyli mamy dostęp do centralnej bazy, widzimy, co się dzieje w projekcie, kto pracuje z danymi plikami, ale z punktu widzenia wydajności pracy w Inventorze pliki są lokalne. Nie, lokalnie i to, to jest jakby podstawa. No, powinniśmy sobie ustawić plik projektu odpowiednio, czyli ani za szeroko, żeby nie, ani za wąsko nie obejmował, tak, że <clears throat> wszystkie te nasze pliki były zawarte w jednym miejscu, tak. Jeśli pracujemy już z Vaultem, to już to ma mniejsze znaczenie, natomiast jeśli z jakiegoś powodu <clears throat> Vaulta nie mamy, to powinniśmy projekt mieć jednak ustawiony tylko dla tego dużego projektu, już innych plików nie w tych katalogach, podkatalogach nie trzymać. Ta organizacja pracy też często sprowadza się do tego, do takiego pytania, czy trzymać w jednym i wszystko w jednym katalogu, czy w wielu katalogach. I no tutaj gdzieś takie są jakieś opracowania, że na przykład tylko do ośmiu podkatalogów wewnątrz, tak, czy, czy trzymać na przykład wypisane jest powiedzmy osiemset, tak, osiemset tysiąc plików w jednym katalogu i to potem rozszerzać. Rozszerzać raczej poziomo niż pionowo w głąb. Tutaj taką analogię można po, zawsze sobie zobaczyć, jakbyśmy oglądali zdjęcia, tak? Jeśli sobie otworzymy katalog z dziesięcioma zdjęciami, to miniaturki nam się wyświetlą natychmiast, natomiast jeśli tam będzie dziesięć tysięcy zdjęć, no to będziemy na to czekać i tego nie, nie przeskoczymy. Podobnie na jakimś podobnym schemacie działa Inventor z dostępem do plików, z wczytywaniem plików, z aktualizacją plików, tak? Więc ani nie za dużo katalogów, ani nie za dużo plików w jednym katalogu. Oczywiście no, pomijamy skrajne rzeczy, że wszystkie pliki mamy w jednym katalogu.
Jeśli mówimy sobie dalej o organizacji pracy, to stwórzmy naszemu zespołowi zorganizowane i jednorodne środowisko. Ustawmy wszystkie elementy, szablony, design data, biblioteki, pilnujmy, żeby one były aktualne, co jest bardzo ważne, tak? No bo jeśli ktoś zacznie pracować w nieaktualnych, to potem znowu poświęcamy czas na y, zmianę. Nie tylko sama wydajność z obracaniem modelu, aktualizacją dokumentacji, ale jeśli mówimy o pracy z dużym zespołem, to też powinniśmy mówić o, y, no, o tym, żeby ten nasz projekt wyglądał jednorodnie, bo potem jeśli na koniec zaczniemy dopiero ustawiać style na przykład wymiarowania, tak, no to się okaże, że potem poświęcimy dużo czasu na to, żeby to było tak samo wyglądało od różnych projektantów. Ustawmy sobie opcję aplikacji. Stosujmy harmonogram zadań do rzeczy, które da się zautomatyzować. Wyłączmy z menedżera zadań dodatki, których nie używamy. <clears throat> One po prostu się ładują, obciążają nam, jeśli w zespole nie używamy na przykład w ogóle jakichś modułów, to te moduły po prostu, nie wiem, instalacji rurowych czy elektrycznych, je po prostu wyłączmy, a jeśli będzie potrzeba, je sobie włączymy. O opcjach aplikacji to jest dosyć istotna rzecz, dlatego że ja staram się, staramy się polecać tak, żeby cała organizacja pracowała na tych samych opcjach. Dlaczego? Dlatego, że potem się są takie przypadki, że na jednym, dwóch komputerach komputer zachowuje się inaczej, więc możemy sobie takie ustawienia zresetować, przywrócić do ustawień poinstalacyjnych, no i wtedy nie musimy się zastanawiać, co ustawić. No tu przykład jakichś kilku opcji, które możemy sobie włączyć tak, żeby ta wydajność była większa i wtedy po prostu wczytujemy te opcje takie same. To jest to, co wcześniej mówiłem. My musimy projektantom narzucić pewien sposób pracy, pewien, pewną organizację naszego środowiska, tak żeby niestety albo stety, żeby te stanowiska wyglądały dokładnie tak samo. Jak przeszlibyśmy się sobie już konkretnie do modelu, to najważniejsze od tego, ja zawsze zaczynam sprawdzanie takiego modelu u użytkowników, czy nie występują błędy. Błędy się namnażają wykładniczo, to znaczy, że jeśli gdzieś głęboko w strukturze pojawi się błąd i my go nie rozwiążemy, najczęściej to jest błąd z jakimś związaniem z, z, ze szkicem, który odwołuje się do nieistniejącej już geometrii, to potem im wyżej, im dalej w każdym następnym zespole, do którego będziemy taką geometrię używać, te błędy będą niestety się może nawet nie tyle namnażały, co będą coraz bardziej wpływały na czasy reakcji. Na przykład kilka poziomów wyżej wstawianie następnego elementu, spróbowanie wiązania spowoduje to, że będziemy bardzo długo czekać na wykonanie tej operacji. Inventor po prostu na każdym etapie każdą część w takim zespole analizuje. Więc tego powinniśmy zacząć.
Kilka praktycznych, ogólnych porad. Najlepiej oczywiście jest zacząć od dobrego modelowania na samym dole, czyli od szkicu w każdej części. W każdej części każdy szkic powinien mieć, powinien być przede wszystkim w pełni związany. Operacje wykonujemy z typu otwór, zaokrąglenie, fazowanie wykonujemy jako operację trzy D, a nie robimy na przykład w szkicu. Oczywiście tych, tych takich kluczków czy takich sposobów jest bardzo, bardzo dużo. Ja zapraszam ewentualnie na warsztaty w przyszłym tygodniu, gdzie sobie będziemy już na modelach, na, na modelu w praktyczny sposób pokazywać, jak to robić. Dzisiaj kilka takich porad już do gotowego zespołu, dużego zespołu. Tak? I tutaj jednym, a tak naprawdę jedynym dobrym rozwiązaniem to jest używanie reprezentacji widoku, dlatego że jeśli ten model już mamy wczytany, mamy <clears throat> załadowany i chcemy przyspieszyć pracę w zespole, chcemy przyspieszyć z tym modelem generowanie dokumentacji płaskiej, to tylko i wyłącznie używając reprezentacji widoku jesteśmy w stanie to usprawnić. Dlaczego? Dlatego, że reprezentacje widoku pozwalają nam ukrywać widoczne elementy. Prosty test w takim zespole zawsze warto sobie zrobić. Z, z dużym zespole ukryć wszystko, zostawić jeden element i zobaczyć, że ten element natychmiast będzie się szybko obracał. Aktualizacja widoków, jeśli są zrobione z takiego jednego elementu, będzie natychmiastowa. Tak? Czyli to pokazuje, oczywiście skrajny przykład, ale to pokazuje, że tak naprawdę nie ilość elementów, ale ilość geometrii, które te elementy generują, jest problemem. Jak działa taka reprezentacja widoku? Wczytane mamy elementy tylko raz, one nie są już wtedy wymieniane z dyskiem, tak? Czyli jeśli ukrywamy widoczność, to nie ma generowania pracy z dyskiem, więc czy, czy z siecią, czy jeśli mamy na sieci, więc te problemy nam odpadają. Włączamy i wyłączamy tak naprawdę tylko widoczność. Pomocne są do pracy filtry, filtry, które możemy sobie ustawiać. W filtrach możemy sobie wybierać elementy po wielkości na przykład, po widoczności, tak, i bardzo szybko w ten sposób tworzyć takie odpowiednie reprezentacje. Te reprezentacje powinniśmy robić tyle, tych reprezentacji widoku powinniśmy robić tyle, ile nam jest potrzebne. Jeśli potrzebujemy kilka roboczych, to róbmy sobie te reprezentacje robocze. Jeśli potrzebujemy na jakiś, na chwilkę coś ukryć, to ukryjmy, ale róbmy to zawsze w jakiejś konkretnej reprezentacji, żeby potem na koniec ją wyłączyć, usunąć, jak będziemy już model bliżej końca zachowywać. Oczywiście tryb ekspresowy to jest podstawa, ten tryb ekspresowy to jest automatycznie włączany. Jeśli mamy więcej niż, niż pięćset elementów, program sam nam przełącza w tryb ekspresowy. W trybie ekspresowym wszystkie tak w zasadzie ważne operacje możemy zrobić. Czyli używajmy reprezentacji widoków, ale używajmy też innej reprezentacji, reprezentacji położenia. Reprezentacja położenia pozwala nam pokazywać stan, umownie stan kinematyczny modelu, tak? Czyli jeśli jakieś elementy mają być w ruchu, to tego ruchu nie zostawiamy, nie zostawiamy stopni swobody, zostawiamy tylko i wyłącznie w takiej reprezentacji, jaka jest nam przydatna, potrzebna do, no, do, do pokazania, czy to w modelu, czy to dokumentacji płaskiej. Zróbmy sobie taki stan kinematyczny, który będzie chwilowy, który będzie tylko do analizy i tam będziemy mogli to ustawiać. Jeśli zespoły mają być duże, twórzmy te zespoły mniejsze w ten sposób, że stosujmy zespoły, podzespoły pozorne. One nam przeniosą do struktury zestawienia element do B O M u elementy podrzędne, natomiast no, pozwolą nam rozbić na trochę mniejsze elementy tych związań, tam będzie mniej, mniej będzie operacji w takich podzespołach. Tak? Takim typ, typowym przykładem może być zestaw typu biurko, krzesło, komputer. Jeśli mamy wyposażyć salę szkoleniową, szkoleniową, no to zbudujmy sobie mniejsze, mniejsze podzespoły, które będą tworzyć takie zamknięte struktury i tylko tam będą pomiędzy nimi relacje i zależności. Jeśli pracujemy w, z modelem dużym, z dokumentacją płaską, wstawiamy, używamy reprezentacji widoku, zamykajmy jedną. Czyli jeśli pracuję z dokumentacją płaską, zamknijmy sobie model tak, żeby nie było konfliktów, bo czasem wyskakuje komunikat, że nie możemy zapisać jednego albo drugiego. Ostatni, ostatnie może takie uwagi. Oczywiście, tak jak widzicie, tych, tych, tych uwag może być bardzo dużo, tych zagadnień jest oczywiście bardzo dużo. W krótkiej półgodzinnej prezentacji tego wszystkiego oczywiście nie jesteśmy w stanie zmieścić, ale no, trzeba sobie jakoś, jakoś <laughs> radzić. Ogólnie można powiedzieć tak na koniec, że powinniśmy ograniczać takie operacje jak adaptacyjność, generowanie sprężyn, czyli zwojów, generowanie szyków, tak, można. Jest tutaj taki wpis o tym, żeby zastąpić ilość elementów w B O M-ie. Ja na warsztatach oczywiście mówię, że tego nie używać, ale też pokazuję, jak to używać świadomie, tak żeby panować nad ewentualnym, ewentualnym no, możliwością obciążenia tego naszego dużego zespołu. W tak krótkim, w tak krótkiej prelekcji tak naprawdę z mojej strony to będzie już wszystko. Jeśli